Ho, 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 witam Was bardzo, bardzo serdecznie w 22 vlogmasie na moim kanale. Powiem Wam, że te vlogmasy mega, mega szybko lecą, bo już za 2 dni mamy ostatni vlogmas, 24, więc troszeczkę smuteczek, troszeczkę nie, bo jednak też to codzienne montowanie jest trochę trudne, ale no. <laughs> I powiem Wam, że sorry, że jakby ten wczorajszy film, że ja ogólnie wrzuciłam dwa filmy. Vlogmas 20 i 21. Ten 21 wleciał dosyć późno, za to też Was przepraszam, bo około 22. No ale no, niestety. Ale już bez zbędnego przedłużenia przejdziemy sobie do otwierania kalendarzy. Tutaj mamy okienko 22, wybaczcie, że jest tak ciemno, ale dopiero co w sumie wstałam, jest godzina 10, więc nie będę jeszcze rolet odsłaniać, więc uwaga. 22, proszę bardzo. Pięknie, o, to jest ze faksa. Nie. U, takiego czerwonego produktu to ja jeszcze nie dostałam. Spoko. Horse bar. Ja się dowiem, co to jest i Wam to zaraz gdzieś tutaj, o, wam to napiszę. Chyba że sobie to jeszcze powącham i sama stwierdzę, co to jest. Nie no, pachnie i wygląda mi to jak ice gel. Ale nie wiem. Może jakaś maść rozgrzewająca? Zaraz wam to gdzieś tutaj napiszę. Tutaj mamy okienko numer 22, więc sobie, uwaga, otwieramy. No, halo? <laughs> Halo? O! Poszło. Co my tutaj mamy? O, mamy lik. Proszę bardzo. Duży całkiem jest ten lik, ja wam powiem. Tak przynajmniej to wygląda. I on chciał dostać tego pan i pani koń. A jak to sama to kupię. Vegan to jest. I to jest do robienia koreczków, prawda? Pomoże Ci scalić kosmyki włosów, by nie uciekały z palców podczas zapletowania warkoczyków, koreczków, siateczek. Okej, to jest... Tak, to spoko. Przyda się na pewno. Tutaj mamy okienko numer 22. Jest takie nie najmniejsze, nie największe, więc otwieramy. Proszę bardzo. A, tutaj to leży. Myślałam, że puste okienko. A tu jednak coś leży, ale mega maleństwo tutaj leży i mega, mega nie wiem, co to jest w ogóle. Takie coś. To się jakoś da otworzyć? Nie wiem, dostałam takie coś. Co to jest? Zobaczcie, jest ogólnie mega ciemno. Wzięłam ten słoik ze smaczkami z kalendarzy. I idziemy do Zdrójna, porobimy z nim parę sztuczek i sobie wrócimy. I tak to jest ogólnie mega ciemno. Idziemy szukać Zorro. Nic za bardzo nie widać. No i tak.
No, cześć. No i wybaczcie, kochani, że dzisiaj taki film bardzo, bardzo na szybko, ale nie mam wam nic lepszego do nagrania. No i nie będziemy go wyciągać, bo on jest tutaj bardzo w zasadzie kochany, ale się dużo oczu świeci. Jego bardzo, bardzo tam lubią koniki. O, tutaj o jest, patrzy się tymi ślepiami. I teraz będzie rżenie i awantura, a jest już wieczór, więc nie chcemy nikogo obudzić. Więc to było na tyle, widzimy się jutro, pa pa!